Czy możemy jeszcze zrezygnować z tego konkursu, czy już za późno?
Możecie, nie wiem, dorzucić coś do puli nagród ewentualnie.
<laughs> Trochę mi szkoda, bo nie lubię tak miażdżyć starszych.
Jakie dajesz szanse chłopakom?
Ja myślę, że green w regulacji dla nich jest bardzo realny.
Ajajaj.
O, wybitne. Dobry kij. I na fair.
Oj.
No.
Brawo.
No nie bierzesz jeńców.
Brawo.
Nie bierzesz, nie bierzesz.
Biorę to, biorę to.
Czy możemy jeszcze zrezygnować z tego konkursu, czy już za późno?
Możecie, nie wiem, dorzucić coś do puli nagród ewentualnie.
<laughs>
Chip in na birdie i punkty dla was. Ale ładnie to zagrał. Naprawdę.
Mm.
Bardzo sexy.
Bo my po prostu się chcemy popisać patowaniem. Jest dobrze, jest dobrze.
Długie, chcą, długie paty chcą wciskać, tak?
Słuchajcie, ja jeszcze, szczerze, ja jeszcze nie zacząłem grać.
Widzimy.
<laughs> Cyk, gaśnica, mic drop. <laughs> Tak się składa, że to jest pat na par, a ja lubię presję. Trochę mi szkoda, bo nie lubię tak miażdżyć starszych. <laughs>
Trzeba trochę więcej siły, żeby starszych miażdżyć. O, o.
No, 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 o.
O,
No lepiej. Co, gimi wam dam, co chłopaki?
dziękujemy bardzo.
I co, para dowieźliście? Nie.
Nie, bogej.
A, Bogeja. Ja mam dwa paty na wygranie, albo nawet jeden. Powinniście iść ze mną w turnieju, kurde, bo tak dobrze tu jeszcze nigdy nie byłem przez ostatnie dwa dni. Bird, nagrane birdie, proszę bardzo.
Profeska. Profeska. Gra psychologiczna z Michałem Ligockim.
jeden zero.
<laughs> jeden zero dla Michała.
Lecimy dalej. Bardzo dobrze się uzupełniają. Jeden w krzaki, drugi w rough, kurde, więc na pewno jeden drugiego ratuje.
<laughs>
Dobra, możemy zagrać tak. Ten gramy o dwa punkty. Jak wygracie, to jest wasze zwycięstwo. Jak ja wygram, to dostaję po stówce od każdego z was.